Książka, która odmieniła tysiące istnień. Manifestuj i otrzymuj. Autorstwa Evy Hartley. A co by było, gdybym ci powiedział, że powodem, dla którego jeszcze nie zamanifestowałeś tego, czego pragniesz, jest to, że próbujesz to zrobić w niewłaściwy sposób? To nie jest brak wiary. To nie jest kwestia czasu wszechświata. To sposób, w jaki odnosisz się do swojej energii.
Myślisz, że prosisz, ale wibrujesz niedostatkiem. Powtarzasz afirmacje, ale wciąż czujesz się zagubiony. Modlisz się, ale żyjesz w niepokoju, a to wszystko blokuje. Ta książka, Zamanifestuj i odbierz, Evy Hartley, to nie tylko kolejna pozycja o prawie przyciągania. To przebudzenie, uderzenie rzeczywistości, po którym następuje uścisk duszy.
A dzisiaj pokażę ci, dlaczego zmieniła ona tysiące istnień. I może być dokładnie tym, czego brakowało, aby zmienić twoje. Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, kim jesteś. Nauczyłeś się, że jeśli bardzo czegoś chcesz, to to osiągniesz. Że wystarczy mocno prosić, powtarzać każdego dnia, wizualizować, nalegać. Ale nikt ci nie powiedział, że chcenie, bez bycia, wibruje brakiem. A wszechświat nie odpowiada na brak. Możesz prosić najpiękniejszymi słowami, ale jeśli twoje ciało jest napięte, jeśli twój umysł jest wzburzony, jeśli twoja dusza wibruje nie mam, to właśnie emitujesz. Nie manifestujesz tym, czego pragniesz. Manifestujesz tym, czym wibrujesz. A wibracja to tożsamość. To kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy. To, co czujesz w ciszy. Nie ma sensu krzyczeć o obfitość, jeśli żyjesz w konflikcie z pieniędzmi. Nie ma sensu prosić o wielką miłość, jeśli wciąż ukrywasz się przed samym sobą. Nie ma sensu wołać o wolność, bojąc się wyjść z wewnętrznego więzienia. Znasz ten niepokój kogoś, kto chce szybko zobaczyć rezultaty? Tę pilność przebraną za wiarę? To niedostatek przebrany w kostium, a niedostatek odpycha. Zawsze. Nawet jeśli pochodzi z dobrych intencji. Nauczyłeś się chcieć, ale zapomniałeś być. I wtedy zgubiłeś się, próbując zasłużyć, próbując się udowodnić, próbując dopasować się do wzorców, które nawet nie są twoje. Ale co by było, gdyby obfitość nie pochodziła z wysiłku, a z dopasowania? Co by było, gdyby manifestacja nie polegała na walce, ale na pozwoleniu? Pozwoleniu swojej prawdzie zakwitnąć. Pozwoleniu swojej idealnej wersji przejąć dowodzenie.
Pozwoleniu swojej częstotliwości mówić głośniej niż twoje lęki, ponieważ bycie jest potężniejsze niż jakiekolwiek pragnienie. I na to odpowiada wszechświat. Manifestacja zaczyna się, kiedy decydujesz się stać, a nie tylko marzyć, przywdziać tożsamość, wcielić uczucie, działać, mówić, myśleć i czuć. Jak ktoś, kto już jest, nie jak postać, ale jak ktoś, kto obudził się z zapomnienia i przypomniał sobie, że nie musi podbijać, tylko się zsynchronizować, ponieważ wszystko, czego pragniesz, już istnieje. Czeka tylko, aż zaczniesz wibrować jak ktoś, kto już to posiada. Wszechświat odpowiada na twoją częstotliwość, nie na twoje słowa. Możesz powtarzać tysiące afirmacji, możesz udekorować pięknymi zdaniami i przykleić je na lustrze. Ale jeśli twoja wibracja jest przepełniona strachem, to strach się zamanifestuje. Jeśli twoja energia wciąż mówi: nie jestem wystarczający, wystarczająca, wszechświat nie dyskutuje. On potwierdza, ponieważ wszechświat czuje to, co ty czujesz, nie to, co mówisz. On odczytuje twoją częstotliwość jak radar. I każda twoja emocja, każda ukryta myśl, każde ciche przekonanie wysyła sygnał, który kształtuje twoją rzeczywistość. Dlatego nie wystarczy wyglądać na spokojnego. Trzeba być w pokoju. Nie wystarczy mówić, że ufasz. Trzeba naprawdę ufać. Zaufanie to wibracja, a wibracja to wszystko. Ale kiedy chęć zamienia się w rozpacz, wszystko się blokuje. Myślisz, że naleganie z siłą sprawi, że stanie się to szybciej. Ale czasami to nadmierne naleganie jest tym, co wszystko blokuje. Ponieważ rozpacz to niewiara w działaniu. To niedostatek krzyczący przebrany za pilność. A niedostatek nie tworzy. On odpycha. Nauczyłeś, nauczyłaś się, że im bardziej gonisz, tym bliżej jesteś. Ale co jeśli to gonienie jest tym, co oddala? A co jeśli to, co nazywasz wiarą, jest w rzeczywistości strachem w przebraniu? Strachem, że się nie uda. Strachem przed niebyciem wybranym. Strachem przed niezasługiwaniem. Wszechświat odpowiada na twoją wibrację, nie na twój pośpiech. Jeśli wibrujesz, potrzebuję tego, żeby być szczęśliwym, szczęśliwą, wibrujesz brakiem, a nie pełnią. A brak nigdy nie manifestuje pełni. Rozpacz to częstotliwość przetrwania, a manifestacja następuje w wibracji tworzenia. Nie tworzysz, kiedy jesteś zduszony, zduszona. Tworzysz, kiedy jesteś w pokoju.
Kiedy ufasz wystarczająco, by się nie trzymać. Odpuścić to nie poddać się, to zaufać. To wyjść z napięcia kontroli i wejść w przepływ poddania. To powiedzieć wszechświatowi: wiem, że to jest moje i dlatego nie gonię. I w tej przestrzeni cud w końcu znajduje miejsce, by nadejść. Prawdziwe przyjmowanie wymaga zaufania i wewnętrznego spokoju. Jest taki moment, kiedy przestajesz biec. Moment, kiedy bierzesz głęboki oddech i rozumiesz, że to, co twoje, nie musi być wymuszone, bo siła rodzi się ze strachu, a tam, gdzie jest strach, nie ma miejsca na cud. Przyjmowanie różni się od proszenia. Przyjmowanie to zaufanie. To otwarcie rąk, puszczenie kontroli, uciszenie umysłu, który mówi, że brakuje, że się opóźnia, że nigdy nie nadejdzie. Niepokój jest głośny. Zaufanie jest ciche. Kto ufa, odpoczywa. Nie z powodu bierności, ale z mądrości, bo wie, że już zasiał, a wszechświat podlewa. Nie przyciągasz, gdy krzyczysz o pomoc. Przyciągasz, gdy dostrajasz się do pokoju tego, który już wie, że zwyciężył. Znakiem nadejścia nie jest ruch zewnętrzny. To wewnętrzny spokój. Ten niewytłumaczalny pokój, który nadchodzi przed jakimikolwiek dowodami. Bo uczucie jest częstotliwością manifestacji. Myślenie nie wystarczy. Już to zauważyłeś, prawda? Możesz wizualizować, powtarzać, mentalizować. Ale jeśli nie poczujesz, jakby to już było realne, manifestacja nie znajdzie drogi, by się narodzić. Nauczyłeś się pozytywnego myślenia. Ale co, jeśli myśl nie wibruje z sercem? Co, jeśli mówisz, jestem zamożny, ale w głębi duszy nadal czujesz się mały, winny lub przestraszony? Wszechświat słucha twojego pola emocjonalnego, nie twojego mentalnego skryptu. Uczucie to czysta wibracja. To język stworzenia. To, co wszechświat rozumie bez tłumaczenia. Dlatego, kiedy naprawdę czujesz, dostrajasz się do tego, co już istnieje. Chcesz zamanifestować coś wielkiego? Więc poczuj, jakby to było żyć tym teraz. Jak zareagowałoby twoje ciało? Jak wyglądałyby twoje gesty, twoja postawa, twój głos? To czucie jakby jest prawdziwym portalem stworzenia. Myśli są nasionami, uczucia są korzeniami. To, co jest w tobie zakorzenione, manifestuje się. Dlatego poczuj obfitość, zanim zaczniesz liczyć liczby.
Poczuj miłość, zanim zobaczysz, jak ktoś przychodzi. Bo uczucie jest znakiem, za którym podąża wszechświat. A kiedy to poczujesz, możesz już dziękować, jeszcze zanim otrzymasz. Wdzięczność to sekretny kod, wibracyjny skrót. Kiedy dziękujesz z wyprzedzeniem, mówisz: już to dostałem, mam. A wszechświat jak wierne odbicie odpowiada: więc oto to jest. Ale uwaga, to nie może być wymuszona wdzięczność. To ma być prawdziwa wdzięczność. Wdzięczność za to, że żyjesz, za to, że się uczysz, za to, że się stajesz. Kiedy nauczysz się dziękować za to, co niewidoczne, uruchamiasz magnetyzm nieuniknionego. Dostrajasz się do wibracji spełnienia, a ta częstotliwość przyciąga wszystko, co z nią rezonuje. Bez wysiłku, bez walki, bez niedostatku. Wdzięczność to zaufanie odziane w uczucie. To wiara przybierająca formę obecności. To wibracja tego, kto już otrzymał, nawet jeśli świat jeszcze tego nie widzi. Ale wszechświat już to widzi. Manifestacja to kwestia tożsamości energetycznej. Nie manifestujesz tym, czego chcesz. Manifestujesz tym, kim jesteś. Częstotliwością, którą w sobie nosisz. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Nawet wtedy, gdy przysięgasz, że się starasz. Nauczyłeś się, że musisz zapracować, żeby coś mieć. A co jeśli prawdziwy sekret tkwi w ucieleśnianiu, zanim coś otrzymasz? Działaniu tak, jakbyś już tym kimś był. Odczuwaniu tak, jakbyś już to miał. Wybieraniu tak, jakbyś już tak żył. Tożsamość to nie etykieta, to częstotliwość. To suma twoich codziennych myśli, emocji i działań. To to, w co wierzysz na swój temat, nawet w milczeniu. I to właśnie replikuje wszechświat. Mówisz, że chcesz obfitości, ale nadal postępujesz tak, jakbyś musiał się usprawiedliwiać, żeby coś mieć. Chcesz być wybrany, ale wibrujesz tak, jakbyś sam siebie jeszcze nie wybrał. Dostrzegasz ten dysonans? Kiedy zmieniasz tożsamość, wszystko wokół się zmienia. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że zmieniłeś stację. Nie starasz się już być. Stałeś się. Ale żeby to zrobić, trzeba przepisać program podświadomości. To tam wszystko się zaczyna. W niewidzialnej sferze, w niezaleczonym dzieciństwie, w zdaniach, które usłyszałeś i w które uwierzyłeś, w traumach, które się ukryły, ale nigdy nie zniknęły. Dopóki twoja podświadomość jest zaprogramowana na niedostatek, będziesz sabotował swoją manifestację, nawet próbując, nawet się modląc, nawet usilnie się starając. Bo twoje racjonalne ja chce, ale twoje głębokie ja wciąż się boi. Czas na przeprogramowanie, z intencją, z obecnością.
Z narzędziami, które docierają do niewidzialnego, takimi jak afirmacje, wizualizacje, journaling, EFT, bo żeby zmienić rzeczywistość, musisz zmienić korzeń. Nie musisz dźwigać bólu na zawsze. Nie musisz powtarzać cykli. Możesz przepisać historię. Historię, którą twoje ciało wciąż pamięta i którą twoja dusza jest gotowa przekształcić. Bo każda transformacja zaczyna się od wewnątrz na zewnątrz. Możesz zmienić pracę, dom, partnera, ale jeśli w twoim wnętrzu nic się nie zmienia, historia się powtarza w nowej scenerii. Nauczyłeś się rozwiązywać problemy na zewnątrz, ale nikt nie nauczył cię zanurzać się wewnątrz. I dlatego wzorce wracają, bóle wracają, te same frustracje w przebraniu, bo korzeń wciąż żyje. Transformacja to nie założenie nowych ubrań, to zmiana skóry, to śmierć dla starego ja, to konfrontacja z wewnętrznymi prawdami, których próbowałeś unikać, ale które wciąż kształtują twoją rzeczywistość. Uważasz, że świat cię odrzuca, ale to ty wciąż siebie odrzucasz. Uważasz, że wszechświat cię ignoruje, ale to twój wewnętrzny głos wciąż mówi: nie jestem wystarczający. A to, co na zewnątrz, tylko odzwierciedla to, co wibrujesz w ciszy. Chcesz wszystko zmienić? Więc przestań biegać na zewnątrz.